Witajcie, kochani, dzisiaj będę dla was śpiewał piosenkę, no niestety bez podkładu, bo niestety mi się nie udało, ale to nieważne, bo słyszałem, że wiele osób woli, jak śpiewam bez podkładu, niż z, ponieważ jak włączam podkład, to jest on za głośny i ja śpiewam za cicho. No to możemy zaczynać chyba. Witajcie po drugiej stronie lustra. Z moją złość ktoś bierze i ucieka. Jestem tu, nawet nie wiem dlaczego. Więc nie chcę być taki zły jak wy. Jestem bardzo zadowolony i już nigdy nie będę na was zły.